Halo.
Halo.
Siema.
Dawaj streama.
Już. Czekaj, tylko Nukera wyłączę.
Na czym ty teraz jesteś?
Nie na Dumsie.
No ja pierdolę, jaka wersja, stara czy nowa?
Nowa.
No to ona ma wirusa, ale okej.
No, co mam robić?
Wyjdź z Minecrafta, w ogóle wyjdź. Całkowicie. Na jakim jesteś launcherze?
Na ogólniedze. Albo na Federze, zależy.
No, a teraz czego wbiłeś?
Na ogólniego.
Ja pierdolę, U C Clicker, dobra. Odpal tego <laughs> ogólniego.
No.
Od razu ci się odpalił Minecraft?
No.
A jak się tu wpierdala mody? Masz jakiś folder w updacie albo coś?
No, no, no jest.
No to wchodź w updatę, bo ja nie wiem, chłopie, co to jest w ogóle.
Czekaj. No masz. Tu masz mody.
Mm, to jest do tego twojego Minecrafta.
Ta.
Mm, to zaznacz wszystkie.
No.
Wszystkie.
No.
No. Daj kontrol C.
No.
Wyjdź na pulpit. Ale no nie, no to właśnie, nie wyłączaj tego dobrze.
Czekaj.
Zrób nowy folder i tam to wpierdol. Jaką ty masz wersję Minecrafta?
jeden dwadzieścia jeden.
No to dobra.
No, czekaj, no, włączyłem to.
No i na razie z tego folderu jej wypierdol. Z tego Sodiuma, no.
Z tego?
No, to wszystko wykurw.
To muszę zostawić, bo to jest jakby ten.
Wiem, wiem, o co ci chodzi. Ja ci dam jakby po, bezpośrednio instalera i tam sobie po prostu kurwa wybierzesz, co tam chcesz. Tam masz wersję dziesięć siedemdziesiąt, dziesięć siedemdziesiąt trzy zero. Kurwa, nie to. Sorry, czekaj, nie to. <laughs> Ja mam dużo, dużo rzeczy na pulpiku. Gdzie to się... A bo dobra, chuj, to ci zostawię. Yy... Jaka to wersja miała być?
jeden dwadzieścia kropka jeden i jeden osiemnaście kropka dwa. Jak masz.
Czekaj, jeden dwa, jeden dwadzieścia kropka jeden.
No i jeden osiemnaście dwa.
To poczekaj chwilę.
Mhm.
Ja pierdolę, ale żeś tę we- wersję wymyślił z pizdy, nie? Ja pierdolę.
To dosta... To na... Mm, to dostaniesz dziesięć siedemdziesiąt dwa i tam sobie to pobierzesz, dobra? Czy se poradzisz, czy se kurwa nie poradzisz?
W sen- w sensie jak? Że dziesięć siedemdziesiąt dwa i co?
No wersja instalera Thunderhacka dziesięć siedemdziesiąt dwa i tam będziesz miał różne rzeczy do pobrania.
No, to co stamtąd mam pobrać jeden dwadzieścia kropka jeden i tam osiemnaście?
Tak.
No dobra.
A to jest kurwa <laughs> misklik, to miało być. Nie tu. <laughs> Czekaj kurwa. Yy, co ty jeszcze pod Sodiuma masz?
Sodiuma, no.
Ale masz czy potrzebujesz?
Y, mam.
No to... Yy.
A ogólnie też potrzeba sodiuma?
Znaczy nie potrzeba, ale Thunderhack po prostu w kurwę laguje, jeżeli chodzi o to. Jego w ogóle ścina strasznie, na nim się nieprzyjemnie gra bez Sodiuma. Ale Sodiuma sobie ogarniesz, no to już jest człowieku tak, jest tak proste, że to już naprawdę jest po prostu niemożliwe.
To no, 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 no to jest.
Butterfly Doors. Space, Space, Blue, Blue, Lucky U F O.
No i co, mam to pobrać?
Tak. So, y, ty masz...
No.
Czekaj, jeszcze tego nie odpalaj, ale ty masz... Yy, kurwa, tego? Fabryka, czy ty jak to masz ustawione w tym?
W ogólnie
No. Bo chłopie, nie wiem skąd tego launchera nawet wziąłeś, tego ogól-, ogólniera, nie?
Czekaj.
Od kogo to niby jest?
Czekaj, czekaj.
Muszę podrzeć od Maltixona.
Nie, nie. Chuj mu w dupę, to jest tak. No, fe, Fairbridge.
No to... Yy, pocze-, no to sk-, mm, ty masz jakby... Ty w tym swoim kurwa instalerze możesz wersję zmieniać?
No, mogę.
Dobra, to chuj, otwieraj to. Jak możesz, nie, bo myślałem, że muszę ci jeszcze jednego wysłać. Butterfly Doors, Space Space Blue, Blue, Lucky U F O. Smoking and Dope. No kurwa, nie kupuj chłopie WinRara. Oj, oj, oj. Co żeś zrobił?
No odpaliłem to.
Co żeś zrobił?
Debilu, ty mi wirusa wysłałeś.
<laughs>
Ty idioto.
Ja pierdolę. <laughs> <laughs> Ty bo ci...
Ty downa masz?
Streama ci trochę te laguje, nie? <laughs>
Ty debilu.
O, to ci dalej otwiera?
Jo pierdol.
A dalej ci się to otwiera?
No.
Zostaw, to tak ma być.
Co ty żeś wysłał, debilu?
<laughs> Dawaj okup, kurwa. <laughs>
Co to kurwa jest?
Ja pierdolę. <laughs> No dawaj, dawaj, dawaj okup, nie?
Debil, to jest debil, nie? Jaki zaś oko.
No chcesz to wyłączyć, czy nie chcesz pożegnać się z komputerem?
No wyłączyć lepiej.
<laughs> Ej, mam twoje I P! <laughs> Dobra, dzięki za I P, Jasiu.
Ty idioto.
Ale nie, serio, to ci się dalej otwiera?
Co ty... No.
No to tak powinno być, nie? To się pobiera. Halo? Halo?
No co?
<laughs> Chcesz to wyłączyć, czy nie?
No chcę.
A dobry prank, nie? Dobry prank, czy nie?
Dobry, dobry. Dobry.
<laughs> Brat co otworzył, ty. A to ci się dalej cały, to się tobie cały czas otwiera?
Nie, już się nie otwiera. O, otwiera się.
<laughs>
Jak ja mam to...
Bracie! Bracie, niezłą rakietę to macie. <laughs> Jasiu, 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 Jasiu.
Ty debil.
Dobra.
Dobra, reset.
Nie, debilu, nie!
Co?
Masz na Discordzie, debilu, masz to wyłączyć. Masz program do wyłączenia tego. Ty kurwa idioto. Odpal Discorda jak możesz.
Ja chuj wie co to...
Odpal Discorda, pobierz szybko ty.
Poczekaj, bo tak...
Pobierz ten plik drugi, debilu, co ci wysłałem tego cipka. I tam masz drugi plik.
Poczekaj, bo mnie lag... Tu się nie da nic zrobić, ty idioto głupi. Baton jest taki rozjebany.
Kurwa, dobra.
Nie, no nic nie mogę zrobić.
No to pożegnaj się z komputerem, nie?
Jak mam to wyłączyć?
Nie da się. Wysłałem ci pro...
Nie, ja resetuję
Nie resetuj, kurwa. Dobrze ci radzę, nie resetuj, nie?
to, ale ja nic nie zrobię.
<laughs> No zero. Musisz pobrać.
Nie mogę nic.
Rozumiesz? Musisz pobrać.
Ale Discord...
<laughs> Musisz, Jasiu, posłuchaj mnie, musisz pobrać tego drugiego, co ci wysłałem. Musisz to pobrać. I tam będziesz miał program, którym to <laughs> zatrzymasz, a to był taki prank na tobie, wiesz? Jak Marcin do... Oj, chuj, chyba go już nie ma. <laughs>